Biznesmena. Elegancki, uśmiechnięty i pewny siebie mężczyzna, podając się za kontrahenta szefa, wyłudza prawdziwe fortuny.
Tego nie nagrywaj.
Tym razem dzięki czujności i zdrowemu rozsądkowi złodziej odszedł z kwitkiem.
To nagranie z monitoringu w centrum handlowym. Widać na nim mężczyznę w wieku około 50 lat, ubranego w białą koszulę, granatowy sweter z okularami w ręku. Pierwszą próbę oszustwa podjął w sklepie kosmetycznym.
Przedstawił się, imię, nazwisko podał bardzo niewyraźnie, nie zrozumiałam. Twierdził, że jest umówiony z szefostwem. Wypytywał się, czy byli, kiedy byli, o której byli. Ja prosząc go drugi raz o imię i nazwisko, no ten pan się w tym momencie wycofał, tak? Wystraszył się i stwierdził, że szuka apteki.
Jednak wcale się do niej nie udał. Za kolejny cel obrał sobie biuro podróży.
Patrz, moje kochany.
Pytał o szefostwo, czy on trzy razy powtarzał pytanie, czy oni byli tutaj w tym tygodniu. Sprawiał wrażenie, że dobrze się z nimi zna. Wykonał nawet telefon, udając, że rozmawia z szefową. Zaczął pytać o pieniądze, kiedy odmówiłam tutaj odpowiedzi, to po prostu pożegnał się i wyszedł.
Na nagraniu widać, jak udał się na postój taksówek i stamtąd odjechał.
No i zażyczył sobie kurs w kierunku Redy. Żadnego. Później wypytywał, czy w Redzie jest jakaś galeria. Ja mówię, że najbliższa galeria jest w Rumi. No i w końcu kazał skręcić do Auchanu. Tak w ogóle po drodze żeśmy nie rozmawiali. No chciał tylko raz, żeby przyspieszyć, no bo tam gdzieś ktoś, jakiś szef na niego czeka, czy coś takiego. I to wszystko.
Wszystko też wskazuje na to, że do podobnych przekrętów, i to skutecznych, dochodziło już w Bielsku Białej, Rzeszowie, Przemyślu czy Bytomiu. Jego największy łup to 12 tysięcy złotych. W Wejherowie czujność i zdrowy rozsądek przeszkodziły oszustowi.
Brawo, Ziajka.
Byłyśmy wcześniej po prostu informowane mailem od szefowej, że jest taki pan, który no wyłudził już w naszej firmie jakąś tam kwotę pieniędzy.
Ja sprawdziłam tę informację, do nikogo nie dzwonił, żadne z szefostwa nie miało takiego telefonu.
Zadzwoniliśmy po policję oczywiście, to był pierwszy krok. A drugim krokiem, jaki zrobiłem, było wpisanie w Google po prostu oszust w centrum handlowym, no i od tego się zaczęło. Działa od 2011 roku, bynajmniej od tego roku są jakieś artykuły na jego temat. Fakt.pl nawet przygotował jego portret pamięciowy.
Który zgadza się z wizerunkiem uchwyconym przez kamery centrum handlowego. Jego zachowanie było niemal nienaganne.
Był bardzo miły, próbował wzbudzić zaufanie, prawił komplementy. Taki pogodny mężczyzna.
Nie wzbudził żadnych podejrzeń na pana
Nie, nie, absolutnie.
Pozostaje nadzieja, że niepowodzenie zniechęci złodzieja na pewno może być ostrzeżeniem dla innych domów handlowych.
Chcielibyśmy wszystkich ostrzec w całej Polsce, no nie tylko tutaj w powiecie wejherowskim, bo patrząc na jego poczynania, on działa mniej więcej co 4 miesiące, kilka dni intensywnie.
a potem znika i pojawia się znowu po 4 miesiącach w innych miastach w Polsce.
Policja odpowiada.
Sprawdźmy sobie dowód osobisty tej osoby, zapiszmy sobie dane z tego dowodu. No, w tym przypadku taki oszust na pewno nie będzie chciał nam udostępnić swojego dowodu i nie dojdzie też do tego oszustwa.
Jednak z uwagi na dobro śledztwa nie chce zdradzać szczegółów. Za wyłudzenie lub próbę wyłudzenia pieniędzy grozi kara do 8 lat więzienia.
Do mnie by przyszedł, ja bym miała chyba bekę, nie?
A teraz zaglądamy na Półwysep Helski, gdzie dzisiaj jest wyjątkowo wietrznie.